Cześć dziewczyny, witamy Was w kolejnych ulubieńcach. Dzisiaj mamy miesiąc luty i co, zaczynamy?
Ulubieńcy lutego. Tak jest.
No zaczynamy.
Płyn micelarny do demakijażu i tonizacji skóry twarzy i oczu. Słuchajcie, ja o tym płynie się naczytałam na Wizażu i na innych portalach, że jest rewelacyjny. Dziewczyny tam go porównywały do Biodermy. Ja nie używałam nigdy, nie wiem, czy ty używałaś Biodermy.
Bioderma jest całkiem fajna.
O, patrz!
<laughs> Ale wiecie, ja jakoś tak rzadko używam płynów micelarnych. Albo używam do demakijażu mleczka, bo mam po prostu jej mnóstwo, więc staram się jej użyć. A ten płyn to wiecie, że płyn jak płyn, <laughs> że tak powiem.
To taki w porządku.
Chociaż nie wiem, czy nawet nie byłby lepszy ten z Ziai dwufazowy niż...
Tak?
Tak.
No nie. Wracając do tego płynu micelarnego z Biedronki, ja go kupiłam przypadkiem, bo zobaczyłam taką duże opakowanie, rzuciło mi się w oczy. I słuchajcie, powiem Wam, że ten płyn kosztował chyba 7,99 za 400 ml. Ja ten płyn mam około od chyba końcówki stycznia. Zużyłam tak no trochę, nie za dużo. I jestem naprawdę z niego bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo ładnie zmywa podkład i w ogóle makijaż twarzy, ale to nie jest wyzwanie, bo większość rzeczy to zmyje. Ale jeżeli chodzi o makijaż oczu, naprawdę daję sobie, słuchajcie, radę. Nie używałam go na tusze bardzo mocno wodoodporne, raczej na takie normalne, delikatne, ale zmywa tusz z Max Factora, 2000 kalorii, zmywa ten tusz Masterpiece nowy, który też mam.
Delikatny.
I powiem Wam, że naprawdę sobie radzi całkiem fajnie. Może czasami trzeba troszeczkę dłużej przytrzymać płatek, żeby ten płyn zadziałał, bo demakijaż nie wykonuje się tylko po prostu pocierając oko, tylko przytrzymać chwilę, żeby rozpuścić kosmetyk kolorowy i wtedy po prostu zmyć makijaż. Ale jestem z niego bardzo zadowolona i w tym momencie ja rezygnuję z Ziai, którą używałam, która miała małą pojemność, bardzo szybko się zużywała, kosztowała 6 zł, może niedużo, ale naprawdę mi takie opakowanie tej Ziai to starczało może na niecały miesiąc, a tutaj mam 400 ml za 8 zł.
A on zostawia taką tłustą warstwę, czy nie?
Nie, bo to w ogóle chyba płyn micelarny, poprawcie mnie, jeżeli nie mam racji, ale wydaje mi się, że to jest, nie dość, że zmywa makijaż, to też tonizuje skórę, czyli nie jest tłusty, bo to nie jest tłusty płyn.
Mhm. To czemu ten Ziaj jest tłusty?
No bo ten Ziaj to jest tylko do demakijażu. To jest tylko płyn do demakijażu, a tu masz płyn micelarny, wiesz?
A, okej. Dobra. Aha, okej, dobra, już czaję.
Także wydaje mi się, że on też tonizuje skórę, czyli odświeża ją. Czasami ja teraz już nie myję skóry tak często, w sensie <laughs> chodzi mi o to, że ja jej tak mocno nie oczyszczam i czasami wieczorem tylko dokładnie zmyję tym płynem i nakładam krem, bo mam uczucie, że skóra jest taka po prostu świeża i czysta. Polecam Wam spróbować. Za 8 zł to jest naprawdę dobry kosmetyk.
Odżywka Top Coat Sally Hansen. Ja już o niej się rozwodziłam w ostatnim jakimś filmie, też było ukazywałam na Facebooku. To jest po prostu tak coś tak wspaniałego, że ja po prostu nie mogę sobie tego wyobrazić. Ostatnio mojej przyszłej bratowej widziałam paznokcie, mówię: Ola, ty miałaś shellac? Ona mówi: nie, że to po tym właśnie typ Top Coacie. Ja mówię: Jezu, jak to? Przecież ona miała takie piękne, długie paznokcie, czerwone i błyszczące. Ona mówi, no, że kupiła sobie tam w Rossmannie, no i dostałam od niej na urodziny.
I wiecie co, u mnie po prostu, ja nienawidzę malować paznokci rano. Ja zawsze maluję przed snem, idę spać, rano wstaję, paznokcie miałam wszystkie podgniatane, zniszczone, zdenerwowana, wkurzona, bo znowu muszę wszystko od nowa robić. A tym jak sobie pomaluję, po prostu rano wstaję, paznokcie są idealne. Nawet teraz dla próby, wczoraj malowałam paznokcie, wszystkie były pomalowane tym top coatem, a ten jeden, proszę bardzo, zobacz, odgniótł się. A ten jeden po prostu specjalnie zostawiłam test i został paznokieć odgnieciony.
Test.
Także ja jestem z niego zadowolona. Gdzie można go kupić? Można go kupić na Allegro, można go kupić w Rossmannie, jeżeli tam jakaś jest promocja i nie wiem gdzie jeszcze. Bo tam szukajcie gdzieś przez internet, na pewno będzie taniej.
No, ja bym przez internet raczej.
Wiem, że też w Sephorze jest, ale tam chyba kosztuje około 40 zł, więc w ogóle kompletnie się to nie opłaca. Więc szukajcie gdzieś na Allegro.
Jeżeli chodzi o kolorówkę, bo ja mam tutaj dwie rzeczy, no i tak powiązane z kolorówką pędzle. Pędzel z BDellium Tools. W tym momencie ten, który trzymam, to jest 990 i to jest pędzel do bronzera. Pędzel jest ogromny, bo naprawdę jest duży. Jak ja go w ogóle dostałam, otworzyłam opakowanie, byłam w szoku, mówię, Boże, no nie, no gdzie to się nadaje? On jest w ogóle troszeczkę wilgotny, bo ja go myłam niedawno, bo nie chciałam pokazywać używanego, a go używam cały czas. I on jest, zobaczcie, przykładając do policzka, on jest ogromny. Więc jak ten bronzer tu w ogóle, ja byłam przyzwyczajona do takich maleńkich kuleczkowych.
Właśnie może pokażę, bo ja go też mam teraz jako swój ulubieniec.
I ten do bronzera, no byłam w szoku, ale powiem Wam, że jest rewelacyjny ten pędzel, jest po prostu mega mięciutki i tak świetnie rozprowadza ten bronzer, no że ja jestem zachwycona.
Muszę sobie spróbować.
Chodzi o to, że tak, tymi pędzlami konturuje się twarz bardziej punktowo, czyli takie, wiecie, ostre krawędzie, chcecie wyszczuplić. Ten bronzer, on po prostu tak robi taki, nie placek, bo to nie jest placek, tylko tak blenduje raczej powierzchniowo. Nie wiem, czy ja mówię to z sensem, wiecie, o co chodzi. Ale on jest dosyć duży, więc jak go nakładacie, to po prostu tak blenduje troszeczkę większą powierzchnię twarzy, więc jeżeli Wam zależy na takim troszeczkę blendowaniu bronzera na większe powierzchni skóry, to ten się nada, a do takiego punktowego, bardzo ostrego konturowania to raczej takie pędzle małe.
To właśnie jest ten.
Ale ja jestem z niego bardzo zadowolona i to jest pędzel na tyle uniwersalny, że można też nim nakładać róż, bo jest bardzo, bardzo fajnie ścięty. No pięknie daje. Ten efekt jest, ja jeszcze nie spotkałam się wcześniej z takim efektem po nałożeniu bronzera, także wydaje mi się, że to jest zasługa tego pędzla i ulubieniec Lutego jak najbardziej, bo używałam go praktycznie cały czas. Także polecam spróbować sobie BDellium tu.
Ja mam drugi pędzel, który też spróbowałam u Justyny. On jest do konturowania, bo ja jakoś tak chyba nigdy nie konturowałam sobie za bardzo twarzy.
Nie, ty zawsze róż chyba.
Ja tylko jakiś delikatny róż, coś tam rozświetlacz.
I rozświetlacz.
No i kiedyś ona mi mówi: Kasia, spróbuj sobie ten. I po prostu jak sobie raz tak pomalowałam i wykonturowałam twarz, tak po prostu totalnie się w nim zakochałam. Pędzel jest rewelacyjny, świetnie tutaj wchodzi pod kość, super rozprowadza bronzer. Po prostu ja jestem zachwycona i kupiłam sobie ten cały zestaw i po prostu najbardziej zależało mi tylko na tym.
Bo to jest zestaw.
Polecam wszystkim, dla każdego amatora, każdy sobie z tym poradzi, jest po prostu rewelacyjny.
Druga rzecz to jest błyszczyk z NYXa, pomadka płynie tak naprawdę. To jest produkt, który mam dzisiaj na ustach, więc możecie sobie podejrzeć kolor.
Och, chyba ja też.
Och, Kasia też podkradła. Ta pomadka kosztowała 20 chyba 9 zł, coś koło 20 zł, już nie pamiętam dokładnie. Kolor, jaki ja mam, to jest kolor Antwerp. To jest taki blady róż, to jest taki podobny trochę do tych pomadek z Maka, które Kasia używa. Chociaż ten kolor też wpada w troszeczkę w taką brzoskwinię, ale jest naprawdę fajny na co dzień. I teraz tak, jeżeli chodzi o wykończenie matowe, nie przesusza ust tak jak pomadki na przykład matowe z Maka. Jest troszeczkę lekki, ale na Facebooku, jak Wam wrzuciłam zdjęcie, jakaś dziewczyna porównała, znaczy nie dziewczyna, nasza widzka, porównała ten produkt do czegoś takiego, jakby kredkę z wodą wymieszać i nałożyć na usta. I rzeczywiście to jest efekt takiego wykończenia, to nie jest dokończenie, wykończenie, to nie jest do końca wykończenie matowe, tylko takie, to nie jest też takie satynowe, ale czułaś, że jak nakłada się, to jest taki tępy produkt, jest taki ciężki, klejący, to nie jest do końca fajne, więc ja powiem Wam, że bardzo rzadko używam tej pomadki w kremie samej, ja używam ją z błyszczykiem, bo ma wtedy piękny kolor.
To jest takie tępe.
O, ta pomadka i nałożony błyszczyk taki bezbarwny po prostu wygląda świetnie. Także mimo tej konsystencji takiej nie do końca chyba przekonującej mnie, to jest naprawdę dobry produkt, długo się trzyma. Także generalnie ocena to taka jest, że jestem z niego zadowolona.
Ja mam kolejną rzecz, to oczywiście coś do pielęgnacji włosów. Ja jestem po prostu, mam szał na punkcie pielęgnacji włosów i poszłam do sklepu Yves Rocher po żel, dlatego że byłam zaoferowana jakimś tam produktem z Glossy Box i stwierdziłam, że ja chcę mieć żel pod prysznic. Poszłam po żel, wyszłam z balsamem setnym i kolejną odżywką, ale odżywka akurat spoko, bo mi się kończyła tam ta stara, więc stwierdziłam, że okej, spoko, kupię. Kosztowała 17,90 za pojemność 150 ml, także powiem, że jeżeli chodzi o odżywkę, to jest no cena taka jest znośna. To jest odżywka z owsa, z wyciągiem z owsa do włosów suchych i zniszczonych i szorstkich. Powiem Wam, że jak ja użyłam pierwszy raz,
Jezu, masz takie ładne włosy, jak ty to robisz w ogóle?
właśnie tak, ja po prostu używam jej teraz dosyć systematycznie z taką jeszcze starą odżywką z Pantene Pro V, tak na zmianę.
Malowanie, prostowanie, kręcenie.
I powiem Wam, że jestem zadowolona z tego produktu. Włosy mam błyszczące, lśniące, delikatne, nie są takie napuszczone, bo są takie, wyglądają ala lekko zdrowe. I powiem Wam, że ja jestem naprawdę bardzo zadowolona. Zastanawiam się też nad maską. Tam też pisałam na Facebooku opinię, czy ktoś używał maski, czy nie. Ale niestety mało osób używało tę maskę, ale jeżeli chodzi o tą odżywkę, to są naprawdę mnóstwo osób jest zadowolonych. Powiem Wam, że to jest taki produkt, po który ja na pewno sięgnę z powrotem, bo tak czasami też takie odżywki jeszcze się używa, niby spoko, niby pszenny.
O, ładnie pachnie bardzo, tak właśnie pszenno, fajny zapach.
Tylko jeszcze powiem Wam, że jeżeli chodzi o zapach, jest fajna, jeżeli konsystencja ma taką lekko rzadką i ten produkt się bardzo szybko zużywa. Tym bardziej, że też ja nie oszczędzam sobie, jeżeli chodzi o produkty do włosów i zawsze Cało po prostu tutaj dłoń, tej odżywki i na włosy całe. Także produkt jest tak trochę dla mnie średnio wydajny, niemniej jednak ja po niego wrócę, bo naprawdę włosy są bardzo fajne.
Ostatnim moim ulubieńcem, słuchajcie, to będzie odżywka do włosów. Tak jak mówiłyśmy już we wcześniejszych filmach, postanowienia są odnośnie pielęgnacji włosów. Moje takie najbardziej chyba najważniejsze. No i kupiłam już drugą odżywkę, słuchajcie. Ja dalej używam tej odżywki z Ossi, tylko stwierdziłam, że moje włosy chyba się przyzwyczajają do niej. Tak mi się wydaje, nie wiem, takie mam wrażenie, nie wiem, może dacie znać mi w komentarzach, czy tak jest, że włosy się przyzwyczajają do pielęgnacji, czy jak się używa powiedzmy pół roku tego samego, to przestaje to działać? Nie wiem, ale jakoś tak zwróciłam uwagę, że chyba trzeba spróbować czegoś nowego. I słuchajcie, przez cały luty i przez połowę stycznia codziennie nakładałam odżywkę. Jestem z siebie dumna, wymaga to trochę więcej <laughs> czasu, ale troszeczkę po włosach rzeczywiście widać, że jest lepiej.
Wow.
Okej, wracając do odżywki, to jest odżywka z firmy Klorane, którą poleciła jedna z naszych widzek pod jednym chyba z filmów na YouTubie lub na blogu, nie do końca wiem. To jest odżywka do włosów suchych i zniszczonych.
O, to coś dla mnie. Muszę sobie kupić.
I odżywka, to jest odżywka z masłem z mango. Powiem Wam, że jestem z niej bardzo zadowolona, aczkolwiek to nie jest, wydaje mi się, odżywka, tak jak Kasia pokazywała z tym owsem, że robicie i macie efekt. Widzę dopiero teraz, że efekty, to chodzi o takie nawodnienie włosów długotrwałe bardziej niż taki pojedynczy, piorunujący efekt, ale odżywka jest naprawdę bardzo dobra. Ma taki kolor bardzo pomarańczowy.
Aż tak się chce zjeść troszkę.
Zapach nie jest taki strasznie jakoś intensywny. Ja spodziewałam się jakiejś takiej bomby zapachowej, a zapach jest bardzo delikatny.
Delikatny.
I powiem Wam, że jestem z tej odżywki bardzo zadowolona póki co.
A ile kosztowała?
Ona kosztowała dużo, bo to są drogie rzeczy, 35,90.
Muszę sobie sprawdzić.
Więc na ile tutaj mamy? 200? Nie, 150 ml to jest troszkę sporo.
O, to tyle samo co moja, a dwa razy droższa.
Tak, ale powiem Wam, że jestem naprawdę z niej zadowolona. To masło mangowe bardzo ładnie włosy nawilża, aczkolwiek ja mam włosy przetłuszczające się, ale nie widzę jakiegoś specjalnego obciążenia, z tym, że ja nakładam odżywkę od ucha w dół. Ja nigdy nie nakładam tutaj po prostu, no bo nie mogę. Bardzo miękkie są, nawilżone i tak jak mówię, nawilżenie się utrzymuje, jest długotrwałe. Łatwo się rozczesują, bardzo ładnie pachnie, nie tak agresywnie, tak bardzo ładnie, ale delikatnie. Jest bardzo gęsta, to jest odżywka, nie wiem nawet tutaj, ale to jest odżywka, zobacz, to jest taka, wydaje mi się, że jest trochę gęstsza niż twoja.
Tamta jest rzadka.
Ta jest taka gęsta, tak jak mówię, nie zużywa się szybko, wystarczy taki maleńki fragment, jak orzeszek włoski, na moje włosy, końcówki tutaj praktycznie od ucha w dół wystarcza. Także spróbujcie sobie tych produktów Klorane, poczytajcie opinie, recenzje na blogach, na wizażu. Wydaje mi się, że warto w ogóle spróbować takich kosmetyków, także to...
Też spróbuję. Ja mam ostatniego ulubieńca, to dwie książki, które przytachałam do Justyny. Pierwsza książka to jest Moje wypieki.
Poczekaj, może ci pomogę.
Jest to książka pani Doroty, blogerki, które są same po prostu przepisy na wspaniałe desery, ciastka, ciasteczka. Książka jest pięknie wydana, po prostu jest tak wspaniale wydana i po prostu aż ślinka cieknie. Ja już tę książkę robiłam kilka przepisów. Robiłam tartę ze snickersem, robiłam ciasteczka, robiłam babeczki, robiłam sernik z brzoskwinią i musem I serkiem mascarpone. Jak mówiłam wcześniej, ja chcę w tym roku jakoś tak kulinarnie się rozwijać.
Rozwijać się.
Ja stwierdzam, że kobieta powinna mieć do tańca różaniec, jak trzeba coś ugotować, to po prostu niech ugotuje, jak trzeba przykręcić koło w samochodzie, niech po prostu przykręci. I ja po prostu chcę rozwijać swój talent kulinarny. Książka jest pięknie wydana. Dostałam ją pod choinkę od Gwiazdki. Te przepisy też możecie znaleźć na stronie internetowej, tam u niej, na mojej wypieki. Niemniej jednak nie są to tam wszystkie przepisy.
Ale wiecie co, fajnie mieć coś takiego w domu.
Powiem Wam, że ja odkąd mam tą książkę, w ogóle nie wchodzę na jej bloga, korzystam tylko z tej książki, to po prostu jest magia.
Naprawdę.
No zobacz, jak to w ogóle te desery wyglądają, jak te babeczki wyglądają, no po prostu jest tak wspaniałego.
Rewelacja.
Książkę można kupić w Empiku za chyba 49 zł, to jest mniej więcej gdzieś w tym stylu.
Świetne.
Jest rewelacyjna, polecam wszystkim osobom, które chcą coś piec, chcą się rozwijać. Niemniej jednak mam takie zastrzeżenia do książki, że broń Boże, nie zmieniajcie przepisów. Jest wszystko tam podane i trzeba się po prostu stosować konkretnie do danego przepisu, trzeba mieć te wszystkie składniki, bo ja tak raz kombinowałam z ciasteczkami i te ciasteczka po prostu nie wyszły, bo zamiast malin dodałam wiśnie, wiśnie są po prostu takie mokre, bardziej mokre, wilgotne i te ciastka mi po prostu nie wyszły.
Tak, tak. Bardziej wilgotne. No. A jeżeli chodzi o proporcje, to też tak jak jest.
Wszystko tak jest w książce, idealnie trzeba się po prostu tego pilnować. Jeżeli chodzi o książkę kucharską drugą, to kupiłam sobie to przepisy na cały rok, 365 przepisów plus jeden na rok przystępny. Kupiłam tą książkę w Carrefour, znaczy tak, to ja ją wymieniłam, bo pod choinkę dostałam Christiana Diora, książkę biografii, niemniej jednak ja już ją miałam, więc poszłam i wymieniłam po wielkich problemach i trudach na książkę kucharską.
Zobaczyć?
Wzięłam tak naprawdę o pierwszą lepszą, to po prostu był strzał w dziesiątkę. W tej książce są tak proste przepisy, na takie, wiecie, proste, zwykłe, że tu masz taco z pikandą wołowiną.
Ładnie w ogóle wydana też.
Książka jest bardzo ładnie wydana. Tutaj są desery i są też takie przepisy na co dzień, na przykład różne sposoby na kurczaka, na takie naprawdę zwykłe, banalne rzeczy, na zupy.
O!
Jeżeli na przykład ktoś jest takim początkującym kucharzem, początkującą osobą, którą chce zacząć przygodę z gotowaniem, ta książka sprawdzi się.
Zobaczcie. Tortilla z pieczonymi warzywami serem feta, ale rewelacyjne. Fajne takie pomysłowe rzeczy bardzo.
Wiecie, takie pomysłowe rzeczy, proste składniki, proste, takie dostępne. Naprawdę jest naprawdę super. Miałam do wyboru jeszcze książkę z pani Gessler, niemniej jednak moja siostra tą książkę ma i co nie zrobi z tej książki, to po prostu jej nic nie wychodzi, <laughs> więc stwierdziłam, że już jej na pewno nie kupię. Kupiłam tą zwykłą książkę, kosztuje 49 zł, pięknie wydana z przepisami, bardzo prostymi, łatwymi i są rysunki, także ja jestem zadowolona, aktywnie działam w kuchni.
Duża jest, jest gruba dosyć.
Więc co, tyle ulubieńców.
To tyle.
Witamy, widzimy się w kolejnym filmie. Pa.
Pa!